Dzisiejszy film jest naprawdę poważny, ponieważ dzień, w którym oglądacie ten film, jest drugim tygodniem szkoły. I czekaj, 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 spokojnie, nie odchodź z tego filmu. Ja wiem, że usłyszałeś słowo szkoła i w tym momencie chcę zrezygnować z tego filmu, ale uwierz mi, nie zmarnuję swojego cennego czasu w tym momencie i po obejrzeniu całego mojego filmu naprawdę mi za to podziękujesz, ponieważ dzisiaj chcę Wam przedstawić mnóstwo ciekawych aplikacji, które pomogą Wam przetrwać najnowszy rok szkolny. W tym momencie nie ma czasu na żadne żebranie, ponieważ tych aplikacji przygotowałam dla Was naprawdę sporo, tak więc oglądajcie odcinek do końca, a ja w tym momencie przejdę już do pierwszej aplikacji. A, i zapomniałam Wam powiedzieć, wszystkie aplikacje będą posegregowane tematowo, tak więc tutaj na pasku na dole będziecie mieli odnośniki i w każdym momencie możecie sobie przesunąć do momentu, który Was zainteresuje. A zaczniemy sobie od Królowej Nauk i ja wiem, że w tym odcinku mogą pojawić się aplikacje, które Wy na przykład znacie i używacie, ale proszę nie krytykować, ja chcę pokazać Wam aplikacje, z których ja sama korzystam i je przetestowałam. No może kilka będzie takich, o których moi znajomi mi opowiedzieli, ale uwierzcie mi, będą Wam naprawdę pomocne w przeciągu tego roku, więc pierwszą aplikacją, jaką Wam dzisiaj przedstawię, jest aplikacja Photomath. Aplikacja, w której wyłącznie wystarczy zrobić tylko zdjęcie lub, lub zeskanować Wasz podręcznik. Ja w tym momencie wybiorę sobie to oto równanie, które widzicie na ekranie i zobaczymy, czy nam obliczy. Więc robię sobie zdjęcie. Plusem tej aplikacji jest to, że aplikacja pokazuje Wam etapy rozwiązania i możecie krok po kroku zobaczyć, jak dane równanie zostało rozwiązane i dojść do etapu końcowego. Jeśli właśnie nie radzicie sobie z matematyką, to tą aplikację jak najbardziej powinniście posiadać w tym momencie po tym filmie na Waszych telefonach. A jeśli chodzi o kolejną aplikację, która Wam się przyda do odrabiania prac domowych właśnie z matematyki, to jest kolejna aplikacja, którą jest Geogebra, czyli aplikacja, która w bardzo prosty sposób pozwoli Wam odrobić pracę domową z matematyki, ale z działu funkcja kwadratowa. Więc wpisujecie do aplikacji Wasze dane i w prosty sposób rysuje Wam się wykres funkcji, z której na przykład możecie odczytać w prosty sposób rozwiązanie równania. Więc ja Wam teraz szybciutko jeszcze pokażę, jak to działa i przejdziemy do trzeciej aplikacji związanej z matematyką. Po wejściu do samego GeoGebry ukazuje nam się piękny i duży układ współrzędnych, ale to nie o to chodzi, bo zaraz pokażę Wam, jak z niego skorzystać, ale zanim jeszcze do tego przejdzie, to chwilę omówię Wam narzędzia i rzeczy, które się w tej aplikacji znajdują, bo jak widzicie, tych narzędzi jest naprawdę sporo i możemy sobie przesuwać jakieś wykresy, możemy dodawać punkty, a jeśli chodzi o suwak, to możemy dodać kilka współrzędnych i zobaczyć, jak nasz wykres będzie zmieniał się właśnie w zależności od danej wartości. Przesunięcie dwóch, przecięcie dwóch punktów, to znaczy, że jeżeli narysujemy sobie dwa wykresy i będziemy chcieli oczytać rozwiązanie, to w tym momencie bardzo szybko możemy sobie, klikając właśnie przecięcie dwóch punktów, zobaczyć rozwiązanie naszego równania. Ekstremum i pierwiastki i linia trendu to również rzeczy, które będziecie mogli sobie odczytać z wykresu podczas rozwiązywania zadań. Tutaj macie edycję, czyli możecie pozmieniać na przykład sobie Waszą funkcję i punkty, które możecie na niej zaznaczyć, proste i tak dalej. To wszystko znajduje się w GeoGebrze. I tutaj możecie również zobaczyć sobie tabelkę. W bardzo szybki i prosty sposób powstał nam wykres funkcji, ale do tego dodajmy sobie jakąś funkcję liniową i sprawdźmy, czy dana funkcja i dane równanie będzie miało wspólne rozwiązanie. Ja w szybki i w randomowy sposób wybrałam jakikolwiek wzór funkcji liniowej. Teraz zaznaczymy sobie przecięcie naszych dwóch punktów, czyli wystarczy, że zmniejszymy sobie nasz oś troszeczkę. Jak widzicie, w szybki i w prosty sposób pokazuje nam się dwie kropeczki, czyli przecięcia funkcji. Jest to punkt C i punkt D, czyli mamy rozwiązanie. Przejdźmy do ostatniej aplikacji związanej z matematyką. Masz problemy z nauką matematyki i jej w ogóle nie rozumiesz? To ostatnia aplikacja w dzisiejszym zestawieniu matematycznym należy do Ciebie i po dzisiejszym odcinku musisz ją ściągnąć na swój telefon. Aplikacja nosi nazwę Matematyka na piątkę, czyli aplikacja, w której znajdują się wszystkie najważniejsze wzory, wyjaśnienia dotyczące matematyki i nie tylko. Na przykład weźmy sobie najprostszy dział, który znajduje się w matematyce, czyli zbiory liczbowe. Jak widzicie, są wszystko po kolei wyjaśnione, co to są za liczby. Liczby naturalne całkowite. Na przykład możemy wziąć również potęgi. Jak widzicie, wszystko jest po kolei wyjaśnione, jak obliczyć dane potęgi i również wzory są zachowane i pokazane, jak ich używać i stosować. Weźmy sobie coś trudniejszego, czyli na przykład podstawowe pojęcie z geometrii. Jak widzicie, wszystko jest w prosty sposób ładnie narysowane, wyjaśnione. Wystarczy siąść tylko i przeczytać i na pewno zrozumiecie dany dział w matematyce. A teraz przejdziemy sobie do polskiego, czyli przedmiotu, którego nienawidzę w szkole. Też należycie do osób, które nienawidzą czytać lektur szkolnych? Myśl, wydaje mi się, że tak. Dlatego dzisiaj przygotowałam również dla Was aplikację związaną z językiem polskim, w której będą przedstawione wszystkie lektury i nie tylko, ponieważ jeżeli chodzi o egzaminy maturalne i na przykład egzaminy w szkole, to będziecie musieli stosować różnego rodzaju konteksty, które w tej aplikacji również się znajdują, więc przejdźmy do wnętrza tej aplikacji i sprawdźmy, co tam się dokładnie znajduje.
Lekturowo, bo tak nazywa się właśnie ta aplikacja i jak możecie zobaczyć, są w niej naprawdę wszystkie lektury, począwszy od klasy czwartej aż po szkołę średnią i możecie sobie naprawdę w bardzo prosty sposób przyswoić informacje, jak i treść, która się w danej lekturze znajduje. I w tym momencie wybierzmy sobie na przykład pana Tadeusza. I jak możecie zobaczyć, nie tylko są opisane, z jakiej epoki pochodzi, czy motywy, które w niej występują, ale macie streszczenie, które jest niby krótkie, ale jest po całej lekturze zebrane naprawdę najważniejsze informacje. I jeszcze macie streszczenie szczegółowe, czyli i macie dział po dziale rozpisane, co w danym momencie książki się wydarzyło, więc jest to naprawdę ciekawa opcja, jeśli chodzi o tą aplikację. Jeżeli klikniecie tutaj na dole te postacie, to wyskoczą Wam wszyscy bohaterowie, którzy w danej lekturze się znajdują. Poza tym, jeżeli wejdziecie sobie jeszcze dalej, to będziecie mieli plan wydarzeń. Ja na przykład czasami miałam tak, że musiałam napisać w domu plan wydarzeń całej lektury, więc w prosty sposób możecie sobie to przepisać. A jeśli chodzi o piątkę z plusem, to macie tutaj krótki test, który możecie sobie przeprowadzić, jeżeli na przykład za kilka dni będziecie mieli sprawdzian czy test z danej lektury. Kolejnym atutem tej aplikacji jest to, że jeżeli weźmiecie sobie poza książkami i wierszami, wybierzecie epoki, to będziecie mieli rozpisane wszystkie epoki, a jeśli kliknięcie w daną epokę, to będziecie mieli kluczowe pojęcia i ważne informacje wo-, związane właśnie z tą epoką. Poza tym motywy literackie, które również występują w lekcji i są obowiązkiem podczas pisania na przykład rozprawki, więc jak najbardziej możecie sobie to wykorzystać, na przykład motyw władzy. Macie tutaj pokazane, w jakich lekturach taki motyw występuje. Poza tym na przykład weźmy sobie motyw wolności. Tutaj również macie wypisane lektury, w których ten motyw występuje. A jeżeli chodzi o pisanie rozprawek, brakuje Wam słów na przykład podczas pisania takiego wypracowania, to jest na to kolejny sposób. Wystarczy, że na Waszych telefonach ściągniecie sobie aplikację, która nosi nazwę Synonimy. Interfejs samej aplikacji jest bardzo prosty, bo jak widzicie, to nic ciekawego nie ma poza małym okienkiem do wyszukania słowa lub frazy. I wpiszmy sobie na przykład słowo lampa i klikamy lupę. No jak widzicie, wyskoczyło nam kilka synonimów do słowa lampa i może to nie jest zbytnio ciekawe, ale jeżeli brakuje Wam słów w wypracowaniu, bo mi się czasami tak zdarza i nie mam czym zastąpić już kolejnego wyrazu, a widzę, że w zdaniach powtarza mi się piętnaście razy już ten sam wyraz, to nauczyciel bardzo często podkreśla lub podkreśla nam wyraz, że jest on powtórzeniem i każe nam zastąpić czymś innym, więc ta aplikacja jak najbardziej jest przeze mnie wykorzystywana. A jeżeli chodzi o ostatnią aplikację związaną z językiem polskim, to jest to aplikacja Noteblock.
Noteblock. Jeżeli mieliśmy zdalne, to nauczyciele kazali nam zrobić zdjęcie i wysłać dany plik, a później pisali do nas z powrotem wiadomość, że na przykład dany dokument jest nieczytelny. I jeżeli też tak mieliście, no to musicie skorzystać z tej aplikacji Noteblock, czyli aplikacja, która pozwala Wam w łatwy sposób skanować dokumenty telefonem i nie przydaje się ona tylko do wysyłania danych dokumentów do nauczyciela, ale na przykład jeżeli chcecie zrobić sobie zdjęcia notatek od Waszych rówieśników z klasy, jeżeli Was przez długi okres nie było i nie chcecie tego przepisywać, a chcecie to wydrukować, no to sami wiecie, że drukowanie zdjęć po prostu później wygląda bardzo źle i źle się z tego uczy. Dlatego jeżeli właśnie zeskanujecie dokument w P D F-ie, to w bardzo prosty sposób będziecie mogli później to wydrukować i będzie wyglądało to po prostu bardziej estetycznie. Wystarczy, że po prostu wejdziecie sobie do tej aplikacji i w prosty sposób wykonacie zdjęcie, które później wystarczy, że tymi zielonymi punkcikami wyrównacie i w prosty sposób możecie zrobić sobie zdjęcie, które zapisze Wam się w P D F-ie. Jeżeli zrobicie zdjęcie już danej kartki lub w zeszycie notatki, to w prosty sposób możecie przerobić sobie ją na tekst pisany. Wystarczy, że w odpowiedni sposób zrobicie zdjęcie i później klikniecie takie trzy kropeczki, które znajdziecie w prawym bodajże rogu. Taką notatkę przekonwertowujecie sobie na zwykły tekst. Oczywiście, jak w każdej aplikacji, takie zdjęcia będziecie mogli sobie w prosty sposób udostępniać nie tylko na dysk, ale również do znajomych. Same zdjęcia możecie zapisać również sobie w rolce z aparatu. No i to tyle. Wydaje mi się, że nie ma co rozwodzić się nad tą aplikacją, ponieważ z interfejsu jest ona równie prosta, tak jak aplikacja Synonimy. Przejdźmy do bardziej zaawansowanych. Fizyka, czyli kolejny przedmiot, który jest tuż poza chemią i matematyką. Jest to jeden z trudniejszych przedmiotów w szkole, ale jest na to sposób, bo jeżeli macie takowe problemy z nauką właśnie fizyki, to przychodzi do Was prosta aplikacja Fizyka na piątkę. Wystarczy, że po prostu sobie ją odpalicie i Waszym oczom ukazuje się długaśny interfejs, w którym znajdują się bardzo różne działy związane właśnie z fizyką. I weźmy na przykład sobie kinetykę i klikając właśnie w kinetykę, naszym oczom ukaże się bardzo dużo informacji związanych właśnie z tym działem. Tych działów w tej aplikacji jest naprawdę sporo, więc jeżeli przeczytacie to wszystko, to na pewno zaliczycie fizykę w danym roku i nie będziecie musieli zostawać w tej klasie ponownie. No i nie mam co się rozwodzić nad tą aplikacją, no po prostu jest tutaj opisane różne ciekawe informacje związane z różnymi działami z fizyki. No i wystarczy, że to po prostu sobie przekalkulujecie i przeczytacie to, co macie w podręczniku i tutaj, no i na pewno rok będziecie mieli z głowy. A teraz przejdziemy sobie jeszcze szybciutko do aplikacji związanych z angielskim i oglądajcie koniecznie odcinek do końca, ponieważ na końcu odcinka będą aplikacje ogólne, w których Już nie ma podziału na różne przedmioty szkolne. Będą one ogólne zarówno do polskiego, fizyki, matematyki, chemii, biologii i tak dalej, więc musicie oglądać odcinek do końca, ale zanim jeszcze właśnie do ogólnodostępnych aplikacji dojdziemy, to muszę Wam powiedzieć o trzech ciekawych aplikacjach związanych z językiem angielskim. Pierwsza aplikacja służy do nauki języka angielskiego. Jeżeli macie trudności z przyswajaniem wiedzy w szkole, to za pomocą codzienną, codziennie kilkuminutowych lekcji w bardzo prosty sposób będziecie mogli się właśnie tego języka nauczyć. A do tego służy nam aplikacja Duolingo, w której już zaczęłam troszeczkę lekcji tutaj przeprowadzać, dlatego jest tu troszeczkę już pozaczynane tych lekcji, ale jak widzicie, jest tego naprawdę sporo i tego do końca jest również mega, mega dużo, więc w prosty sposób możecie się uczyć tego języka. Tutaj możecie nie tylko mówić, ale również słuchać, tak jak w ten oto prosty sposób, klikając sobie na przykład na te tutaj wypowiedzi, coś nam jest przedstawione słownie, a my musimy to po prostu zaznaczyć w odpowiedni sposób. Niestety minusem tej aplikacji jest to, że żeby mieć na przykład bez reklam, to trzeba to wykupić, ale nie przejmujmy się tym. Minusem również jest to, że mamy tutaj życia. No ale jak dla mnie ta aplikacja jest naprawdę na plus i ja Wam serdecznie polecam do nauki języka angielskiego. Face jest bardzo prosty, możecie również sobie tutaj robić ciekawe osiągnięcia i zdobywać nagrody, co bardzo motywuje do działania. Możecie zająć sobie topkę, wtedy już naprawdę będziecie prosami w, to można nazwać w sumie taką grą i możecie z niej naprawdę sobie korzystać, żeby się uczyć właśnie tego języka, a na samej górze, jeżeli chodzi o ten ogień, to buduje nam się codzienna nauka, czyli taki po prostu tracker codziennej nauki. Jak widzicie, ja już się uczyłam cztery dni rzędu i powiem Wam, że z tej aplikacji korzystałam już wcześniej. Nie wiem dlaczego moje się po prostu tutaj nie zapisały, no ale po prostu może korzystałam z innego konta, być może. A jeżeli chodzi jeszcze o kolejne aplikacje związane z językiem angielskim, to są na przykład jest Grammaly, czyli aplikacja, która pozwala nam sprawdzenie poprawnej pisowni, a także interpunkcji w tekście, który napisaliśmy po angielsku. Być może właśnie jest to e-mail na maturze czy egzaminie. I pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście dodać tutaj klawiaturę Grammaly, która właśnie pozwoli nam na sprawdzenie tej pisowni. Więc ja w tym momencie sobie wybiorę, niech to będzie biała. Yy, klawiatura numeryczna być może się przyda, dlatego ją też zaznaczmy. Klikając kontynuuj, wybierzmy sobie polski i angielski, bo z tych będziemy korzystali. I ok, mamy done i w tym momencie, korzystając właśnie z tej aplikacji, możemy sobie w prosty sposób sprawdzić pisownię naszego tekstu. Więc żeby sprawdzić takowy tekst, czy jest poprawnie napisany, weźmy sobie, kliknijmy feedback i tutaj możemy sobie wpisać, wpiszmy sobie na przykład słoń.
W tym momencie, jak widzicie, wyskoczyło nam na górze poprawne pisownie, które możemy na przykład zastosować. Ja wpisałam słoń, ale możemy kliknąć sobie słonie i w tym momencie nam się to zmieni. Ale jeżeli na przykład wpiszę to troszeczkę źle, na przykład wpiszemy sobie z błędem literowym, to jak widzicie, teraz mam z błędem literowym, dlatego klikając sobie poprawną pisownię, znowu nam się poprawiło. Więc jeżeli będziemy mieli ten tekst dłuższy, oczywiście nam to zacznie podkreślać i tak dalej. Ja mam tutaj jeden wyraz, więc nie jestem w stanie sprawdzić tego i Wam pokazać, ponieważ nie mam dłuższego tekstu, ale na sto procent ta aplikacja działa. Również polecam Wam do języka angielskiego stosować aplikację Google Tłumacz. Będąc już w aplikacji, mamy tutaj różne funkcje. Na przykład klikając tutaj ikonę rozmowy, możemy sobie w prosty sposób rozmawiać z daną osobą, na przykład z innego kraju, i wtedy szybciutko nam się będzie to pojawiało, to co dana osoba mówi i tłumaczyło jednocześnie. Klikając mikrofon możemy mówić sobie do tłumacza i wtedy nam aplikacja wszystko będzie tłumaczyła, ale klikając na ikonę aparatu, w momencie musiałam zasłonić sobie aparat, żeby nic nie było widać, ale klikając sobie ikonę aparatu możemy zrobić sobie szybkie zdjęcie danego tekstu i go szybciutko przetłumaczyć. Klikając ikonę skanuj, robimy skanowanie danego dokumentu i w tym momencie będziemy musieli zaznaczyć tekst, który chcemy, żeby został przeskanowany i importuj, czyli wstawiamy sobie zdjęcie danego tekstu, który jest w innym języku i chcemy go przetłumaczyć. Więc ta aplikacja naprawdę sprawdza się podczas nie tylko odrabiania lekcji, ale również pisania różnych maili, czy na przykład wypracowań z języka angielskiego. No i to już by było na tyle z aplikacji tematycznych, a teraz przejdziemy sobie do aplikacji ogólnych, czyli z aplikacji, których możecie korzystać sobie do wszystkich przedmiotów. No i pierwsza aplikacja jest ciekawa, bo jeżeli nie było Was w szkole i nie macie notatek, albo po prostu Wam tym notatek nie chce się robić, a lubicie się uczyć po prostu z notatek, a nie z podręczników, to ta aplikacja jest dla Was. Jest to aplikacja Knowunity, w której mamy darmowe notatki do wszystkich przedmiotów. No i jak widzicie, na przykład mamy tutaj już na pierwszej stronie język polski. Czasami mamy piękne notatki, a czasami takie zrobione, wiecie się, na masz notatkę i odczep się, ale czasami są naprawdę świetne notatki, tak jak na przykład mamy je tutaj i to jest znowu notatka z pana Tadeusza, która wcześniej już był wspomniany, więc ta notatka jest naprawdę ładna i jak najbardziej możecie sobie z niej korzystać. Ale nie tylko jest tutaj język polski, bo klikając na tym pasku na górze, który w tym momencie widzicie, jest naprawdę sporo przedmiotów. No i ja na przykład mogę sobie wybrać w tym momencie biologię i będę miała notatki z biologii. Jeżeli wybiorę sobie na przykład moje zadania, to będą moje notatki i tak dalej. Tylko wystarczy się zarejestrować i możecie wstawiać również swoje notatki, jeżeli tworzycie coś naprawdę ładnego. W matematyce będziemy mieli notatki z matematyki. I tak, tutaj możemy sobie wyszukać różnych twórców, którzy wstawili notatki, a na przykład są to twoi znajomi i chcesz wyszukać i ich wspierać.
Tutaj mamy pytania, które ktoś nam zadaje i możemy na nie odpowiadać. Jak widzieliście, ja mam trochę tych pytań i muszę na nie podpowiadać. I profil, y, i wasz profil, w którym na przykład macie społeczność i wasze osiągnięcia i tutaj ma, pojawiają się informacje na temat waszego konta. Ja nie będę teraz tego przeglądać. Wy możecie założyć swoje i będziecie mieli swoje osiągnięcia, więc ta aplikacja jest naprawdę pomocna. Ja oczywiście sama z niej korzystam, bo z niektórych przedmiotów nie chce mi się robić notatek, na przykład z fizyki, tak jak byłam w trzeciej klasie i nie chciało mi się robić notatek, to z tej aplikacji naprawdę korzystałam. Kolejna aplikacja, której warto wspomnieć w dzisiejszym odcinku, jest aplikacja Quizlet, w której możecie korzystać sobie z darmowych fiszek, które zostały zrobione przez kogoś lub stworzyć własne fiszki i uczyć się w bardzo szybki i prosty sposób nie tylko słówek z przedmiotów, ale ja również wykorzystywałam tą aplikację do nauki biologii, kiedy musiałam na przykład nauczyć się funkcji korzenia czy łodygi i tego było naprawdę sporo i w bardzo prosty sposób stworzyłam swoje fiszki i zaczęłam się uczyć. No i wydaje mi się, że nie ma się co rozwodzić nad tą aplikacją, bo o fiszkach na pewno każdy słyszał, dlatego przejdźmy szybko do kolejnej aplikacji, którą jest Forest. Co do tej aplikacji, to mam naprawdę sporo do powiedzenia, a no, znaczy nie aż tak dużo, żeby Was zanudzić, ale jednak trochę się na ten temat rozgadam. Inną aplikacją, która jest podobna właśnie do tej, to jest Study Bunny i są to porównywalne aplikacje, bo w obu chodzi o to samo, tylko że w jednej sadzimy rośliny podczas kiedy się uczymy i ustawiamy sobie timer, to rosną nam rośliny, natomiast w drugiej opiekujemy się królikiem i podczas kiedy się uczymy, to dostajemy na przykład monety, za które dostajemy, za które możemy kupić sobie jedzenie dla naszego królika. No i wydaje mi się, że teraz nie jestem w stanie Wam pokazać, jak to dokładnie działa, ale jeżeli nie możecie się skupić lub nie macie motywacji do nauki, to te aplikacje jak najbardziej musicie ściągnąć sobie na Wasze telefony i podczas kiedy będziecie się uczyć, to będziecie mieli motywację na przykład, żeby opiekować się Waszym królikiem, ponieważ nie, jeżeli nie będziecie się nim opiekować, to tak jak zwykłe zwierzątko będzie czuł się, będzie mu przykro, że się nim nie opiekujecie, będzie chory, więc zacznie się chcieć uczyć, żeby ten królik po prostu nie czuł się smutny. A co do aplikacji Forest, no to już dla takich bardziej biologów, jeżeli lubicie naturę i chcecie sadzić drzewka i szanujecie yy, lasy, no to jak najbardziej ta aplikacja jest dla Was. Oczywiście w obu aplikacjach są statystyki i trackery dotyczące nauki Waszego tygodnia w danym miesiącu, yy, czy właśnie w tygodniu. To macie trackery i pokazane właśnie, jak się uczyć. Oczywiście możecie mierzyć się z innymi, zapraszać Waszych znajomych do wspólnej nauki, wtedy macie jeszcze większe osiągnięcia. No ale wydaje mi się, że jeżeli nie macie właśnie motywacji do samej nauki, to te aplikacje musicie ściągnąć na Wasze smartfony. Ja szczerze z tych aplikacji nie korzystam, ponieważ ja lubię się uczyć I sama organizuję sobie bardzo dobrze czas i mam czas na wszystko, więc z tych aplikacji nie korzystam i nawet nie wiem, jak się do nich odnieść i co więcej o nich powiedzieć, dlatego tak mówię dziwnie, ponieważ wiem, że z tych aplikacji korzystają moi znajomi i tylko tyle wiem, że takie aplikacje są. No i chyba tyle, bo nie wiem, co dalej powiedzieć, ale przejdźmy do kolejnej fajnej aplikacji, z której ja na przykład już korzystam. I w tym momencie szybciutko przebrnę przez tą aplikację, bo wydaje mi się, że każdy już o niej słyszał albo większość już posiada. Chodzi o aplikację Brainly, czyli aplikację, która w swoim całym zaopatrzeniu posiada mnóstwo rozwiązanych zadań. Jeżeli na przykład nie macie pojęcia, jak rozwiązać dane zadanie z danego przedmiotu lub po prostu Wam się nie chce i wolicie to szybciutko przepisać, odrobić i iść sobie na przykład na dwór, chociaż w tym momencie to jest brzydka pogoda za oknem i nawet się nie chce na dwór wychodzić. Ale na przykład jeżeli już jest końcówka roku i Wam się naprawdę nic nie chce, to Brainly jest jak najbardziej odpowiednią aplikacją. Oczywiście nie polecam Wam ściągać, ja nic nie mówiłam na ten temat, ale, ale sama z niej korzystam i przyznajcie, że większość z Was korzysta, bo nikomu już się nie chce teraz odrabiać lekcji, prawda? Jak jesteśmy pokoleniem, które siedzi na smartfonach, to chyba każdy jednak odrabia lekcje z telefonem, prawda? No ale dobra, nie przedłużam, przejdźmy do ostatnich dwóch aplikacji w dzisiejszym zestawieniu. A jeżeli chodzi o przedostatnią aplikację, jest to aplikacja Mindline. I pewnie się zapytacie, dobra, po co mi taka aplikacja? Większość z Was albo część z Was lubi się uczyć, rysując sobie ogromne mapy myśli. No i czasami kartka papieru Wam nie wystarcza lub blok A cztery lub arkusz wielkiego papieru też Wam nie wystarcza do nauki albo nie chcecie marnować. Ta aplikacja jest dla Was, ponieważ tam możecie tworzyć obszernie wielkie mapy myśli podczas gdy się uczycie i lubicie skojarzenia. To ta aplikacja jest naprawdę dla Was. I również na tę aplikację nie będę się rozwodzić, bo ja sama z niej nie korzystam, ponieważ nie lubię się w taki sposób uczyć, ale wiem, że korzystają z tego moi znajomi i szczerze to chyba Wam jej nawet nie pokażę, bo nawet nie wiem, o co w niej chodzi, więc jeżeli lubicie, wiem, że jeżeli będziecie chcieli uczyć się na podstawie mapy myśli, to na pewno ogarniecie taką aplikację. A teraz przejdziemy do najlepszej aplikacji w dzisiejszym odcinku. Więc jeżeli zostałeś do końca tego odcinka i jesteś w tym momencie, to w komentarzu na dole napisz Matura dwa tysiące dwadzieścia trzy. Tak, Matura dwa tysiące dwadzieścia trzy, dobrze słyszałeś. Jeżeli nie masz na przykład pieniędzy na kupywanie repetytoriów i zbiorów zadań, albo po prostu nie chce Ci się kupować książek, ponieważ szkoda Ci pieniędzy, to musisz ściągnąć aplikację, która nosi nazwę Matura. Sama ta aplikacja ma naprawdę bardzo duże opinie w sklepie Play, bo oczywiście wszystkie aplikacje możecie ściągnąć ze sklepu Play. I sama aplikacja ma naprawdę dużą opinię na ten temat, a w samej aplikacji macie zawarte nie tylko repetytoria, ale również zbiory zadań i ta aplikacja jest totalnie za darmo, rozumiecie to? Jest to aplikacja, która zawiera w sobie wszystkie przedmioty, które, może nie wszystkie, bo trochę ich mało, ale zawiera główne przedmioty, które są zdawane przez większość na maturze. Ja wybiorę sobie na przykład matematykę i jak widzicie, jest poziom podstawowy i rozszerzony, więc nawet możecie wybrać sobie poziom. Ja wybiorę sobie w tym momencie podstawowy, wybiorę sobie jeszcze polski, bo w tym momencie możemy wybrać sobie przedmioty, które będziemy zdawać, więc ja wybiorę polski, również podstawo-, podstawowy, podstawowy, angielski również podstawowy, biologia rozszerzony oczywiście i chemia. To są wszystkie przedmioty, które ja będę zdawała na maturze i w tym momencie możecie się domyślić, do której klasy chodzę, więc w tym momencie możecie również napisać w komentarzach, co o tym sądzicie. I klikając zapisz, przechodzimy sobie do strony głównej. No i te przedmioty, które wcześniej wybraliście, będą właśnie Wam się tu wyświetlać, ale nic nie szkodzi, możecie sobie je w każdym momencie zmienić i dodać, ale weźmiemy sobie matematykę i zobaczcie. Klikając sobie matematykę zadania, macie tutaj działy, które obowiązują na przykład na maturze i klikając sobie przykładowe zadania, macie zadania, które możecie sobie pobrać i zrobić w dowolnym momencie. I jeżeli właśnie nie macie pieniędzy na repetytoria, to ta aplikacja jest jak najbardziej dla Was. To samo jest z językiem polskim. Tutaj macie zadania, ale jeżeli weźmiecie testy, to będziecie mieli testy z matury próbnej i wszystkie matury znajdziecie w jednym miejscu. Podobnie jest również z biologią. Jeżeli klikniecie testy, to będziecie mieli wszystkie matury w jednym miejscu, więc nie musicie szukać ich na stronie i główkować się, czy akurat ta matura była w takim i w takim roku, czy być może jednak nie. Również zadania i to są po prostu zadania, które możecie sobie ćwiczyć przed maturą. I jeżeli na przykład klikniecie sobie te strzałeczki, to w tym momencie wyświetlają się Wam do powtórki, czyli elementy, które wcześniej po przejrzeniu tych wszystkich rzeczy wcześniej zaznaczycie sobie, właśnie one się tutaj pojawią, co musicie jeszcze powtórzyć lub zrobić. Tutaj macie zakończone, czyli rzeczy, które już skończyliście, czyli po prostu w trakcie nauki zaznaczacie sobie, czy chcecie to jeszcze kiedyś powtórzyć, czy jednak zakończyliście naukę. No i ostatnie, no to macie trackery, co zostało na przykład już zrobione, zaliczone lub w trakcie. Więc ta aplikacja jest naprawdę pomocna podczas nauki, ale wydaje mi się, że z niej jak najbardziej mogą korzystać również uczniowie, którzy chodzą do szkoły jeszcze i będą zdawać w przyszłości maturę, to tutaj mogą robić sobie zadania.
Więc ja mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Zostawicie pod tym filmem mnóstwo łapek w górę i zasubskrybujecie ten kanał i po tym odcinku ściągniecie naprawdę sporo aplikacji, a jeśli tak, to napiszcie w komentarzu, o czym nie wiedzieliście i z czego będziecie po dzisiejszym odcinku korzystali. A ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie i trochę przepraszam Was, że ten odcinek był trochę chaotyczny i trochę żmudny, ale tych aplikacji mam naprawdę dla Was sporo i chciałam się wszystkim podzielić, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Ja już Wam serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Widzimy się już niebawem w kolejnym. Cześć!